W tym filmie zagrałem z najbogatszym graczem na BoxPvp na anarchia.gg, a co najlepsze, on dostał w trakcie odcinka bana po niespełna 10 minutach. Zobaczcie, co się wydarzyło, bo jest <laughs> naprawdę zabawnie. Jeżeli będzie pod tym filmem 800 lajków, to zabieram się za kręcenie kolejnego filmu. Także ja już nie przedłużam, miłego oglądania. Okej, widzowie, także witajcie, jestem już w Minecrafcie i słuchajcie, będę dzisiaj nagrywał odcinek z najbogatszym graczem, który jest top 1 w kasie i słuchajcie, jest to pierwsza osoba, która przekroczyła 1 bilion. Tak, w sensie, no bo teraz ja mam 300 miliardów i też jestem w topce i ten gracz ma, kurde, bilion, także to jest naprawdę grubo. I możecie się domyślać, kto to jest, tak mi się wydaje, że już większość z was wie i tak, jest to Dudzio. <laughs> Słuchajcie, Dudzio ma 1 bilion, nie? Dudzio, gdzie ty jesteś, Dudzio? No tu jesteś.
Tutaj.
Co, jeszcze masz całego seta Shreka i masz jeszcze ten bilion i masz jeszcze mieczyk?
A to tylko...
Dobra.
No a jak?
Dobra, powiedz mi szczerze, nie?
No, słucham.
Kosiara ci dał.
Nie, ja tu tylko placki przynoszę. Chcesz placki?
Nie no, ale że skąd ty to masz? Nie no stary, jesteś najbogatszym graczem na serwerze, masz do tego cały najlepszy set i masz jeszcze lizaka w łapie, nie? Are you crazy, mordzia?
Czekaj.
Oho. Nie no stary, skąd masz bilion? Przyznaj się, jak to zrobiłeś, nie?
Wiesz co, ogólnie była sytuacja taka, że dużo osób może z nas wiedzieć, przychodzi do mojego kosiara i się pyta, chcesz 7 milion? No ja mówię, oczywiście, że chcę. I dostałem.
Aha, rozumiem, w ten sposób.
Nie no, ja żartuję sobie.
Okej. Nie no, trzeba powiedzieć, że to żarty, ale nie, dobra, ale tak serio, jakby jak do tego doszło, że masz teraz bilion?
A tak serio to po prostu przyleciał ptak.
Bo wcześniej na przykład nie miałeś biliona, miałeś gdzieś tam zawsze w okolicach topki byłeś w sianie, ale nie miałeś biliona. Jak doszło do tego, że masz bilion i w tym momencie jako pierwszy, no, przekroczyłeś tą magiczną liczbę?
Wędkę sprzedałem.
Za ile poszła wędka?
Chyba za 700?
Okej, 700 MLD, no to tak, to da ci to bilion, bo ty wcześniej miałeś z 300, no to tak, to prawda, to może tak być.
Ambitnie.
I tu w ogóle jakiś ziomek stoi z lizakiem, stary, i z
Jaki nick?
fat salami.
A, no to to jest tego, leniowy.
A, no to nieźle, se stoi, stary, też grubo. No dobra, no to co, stary, idziemy pograć, będę grał dzisiaj z najlepszym graczem, nie, stary, idziemy na strefę, idziemy rozdupcać, nie?
Słuchaj. Poczekaj, poczekaj, coś ci pokażę, dobra?
Okej, możesz mi pokazać, nie ma problemu. Widzę, że zdjąłeś lizaka, okej. Wymiana Dudzio, no i dobra.
Tylko żeby nic pod nogi nie rzucali, bo ich zjem.
Uuu, mama mia, mama mia, co my tu mamy? Dwie wędeczki. Kurde, stary, no naprawdę. Dobry dobytek, dobry dobytek.
No no ja wiem, ja wiem.
Kurczę, fajnie, fajnie, no to stary, ja myślę, że nie ma co tutaj, że tak powiem, zamulać. No ja, widzowie, jeszcze nie mam najlepszego seta, mam hełm osła póki co, żeby wam pokazać. Tutaj jest skin osła, znaczy ogólnie set osła. No i ja, widzę, mam tego seta, a Dudzio już ma tego, nie? Ja mam ten mieczyk jedynie, Shreka, który był zrobiony w ostatnim odcinku, jak nie widzieliście, to zerknijcie. No i stary, co, lecimy na strefę PvP, chyba powyjaśniać trzeba tutaj trochę, nie? Z najlepszym graczem na serwerze.
No jasne.
Proste.
Słuchaj, ja ci coś powiem tutaj, nie?
No.
Wiesz, ile ten set kosztuje?
Ile?
1,1 bilion.
Set? Całe zrobienie go?
Cały set, no.
Ja pierdzielę, to stary, ja dziwię się, że tobie się chciało go robić, bo ty jakby, kurde, w sensie masz bilion w sianie, ale masz jeszcze giga dużo przedmiotów, więc to jest naprawdę OP, nie?
No.
To jest naprawdę OP. Dobra, gdzie tu są jacyś gracze? Czekaj, gdzie ty jesteś?
Nie wiem, ja jestem na bezelek.
Tak?
Bezelek.
Myślisz, żeby lecieć na bezelek?
Masz to łaskawie, ja to się nic nie stanie, nie?
No dobra, no niby tak, stary, ale wiesz jak to jest, nie? Ja na bezelek to jestem jak...
No nie, no tajemnica, uważaj, ją wycina.
Co robi?
Ej, klatę załóż.
Co robi?
Klatę załóż. Wycina.
To nieźle. Ale nie, on mi shiftował, nie?
No, shiftował, tak ci wcześniej shiftował, żeby wcześniej wyciął.
Pa, mam gościa. Pierwszy frag, nie? No way. C potwór na strefie bezelek. Ej, wy się lubicie, czy nie?
Ej, jakby cała pity. Jakby cała pity, bo już wycina.
Co ty mówisz, nie? Ale to... Nie no, stary, teraz, wiesz, to jest mocny, stary, wiesz, mocny statement, nie? Ja bym tak nie gadał raczej, jeżeli nie masz dowodów na to, nie?
Oj, uwierz mi, że człowieku uwagi że
No nie, no mnie wrzucił w cobweb! Nie, dobra, zostałem wrzucony w cobweb, ewidentnie. I mam miecz księżniczki podniosłem z jakiegoś Steve'ka. Wytyfy. Gdzie ty jesteś?
ja się biję z nim w tunelu.
A, bijesz się z nim w tunelu, okej. A ja sobie tu wyrzucam itemki. Okej, dasz sobie radę z nim, czy ci pomóc?
Potem daję sobie radę.
No i git, stary. Nie no, masz dwóch teraz na sobie. Jemu chyba bania pada już, wiesz? No nie, to nie jemu, koledze padała bania.
A do miecz użyję. A do miecz użyj. A do miecz użyj.
Ja? A no masz rację.
Czekaj.
Czekaj, nie mogę.
Teraz.
Ale nie używa mi. A, no to zdaje...
Nie wiem, dziwne to.
<laughs> Super mi użyło ten anarchiczny miecz, nie?
<laughs> No człowieku, widzisz.
No on mnie knoka, no knoka mnie z tego cały czas, no daj spokój.
Hat-trick. <laughs> Było łatwo jedyna.
Nie no, masakra. Dobra, idę tam do ciebie, nie?
No chodź tutaj.
Idę. Stary, jak ty wyglądasz w ogóle w tym Shreku na tym teksturpaku, nie?
No ja wiem.
Widzowie, w ogóle wy się cały czas pytacie o teksturpaka. Teksturpak jest na Discordzie, trzeba go wypakować, żeby wam działał. Proste, proste. No, dobra, czekaj, Dudzie, bo ty... Ej, weź tak nie stój, stary, jak cię ktoś zabije.
No spokojnie, już tak stałem przez 15 sekund na lagu.
Nie no, a dobra, jakbyś miał teraz powiedzieć jedną rzecz dla nowego gracza, który zaczyna grę na serwerze, nie wie co jest 5, czy w ogóle, co byś mu powiedział? Jak byś mu powiedział, żeby zaczął, nie?
Mogę dwa słowa?
Nie no, nie dwa słowa, możesz powiedzieć, stary, nawet dwa zdania, ale jakbyś miał powiedzieć po prostu nowemu graczowi, co trzeba zrobić, żeby się wzbogacić jak najszybciej, nie?
Dobra.
No i załóżmy, że nie umie się zbytnio klepać.
Najlepiej na samym początku. No, czyli jak nie będziesz się klepać jak taki tajemnica, nie? Zaczynasz sobie w takim secie, to robisz sobie coś takiego. Czaisz, koczujesz na ludzi, którzy się biją w domkach i czekasz, jak oni się zabiją, żeby tylko podwalić itemy. Choć ta taktyka teraz trochę gorzej działa.
A, czyli grasz na takiego skurczybyka, że podwalasz itemki ludziom.
Tak, choć ta taktyka już teraz trochę gorzej działa, ale nadal działa.
Bo mniej domków, czy co?
Bo itemy lecą się od razu do eków, to jest lepsze.
A, też prawda. Ale to jak ktoś ma full EQ, no to wiesz jak to jest, nie?
No, dlatego zawsze zaczynasz sobie od takiego momentu, potem jak sobie tam zrobisz 10 miliardów, to lecisz sobie.
To czasami ten pomaga. Czyli w ten sposób pierwsze 10 miliardów, czyli pierwsze 10 miliardów trzeba ukraść w ten sposób.
Dokładnie. Potem sobie lecisz na rynek.
Nie, tragedia, ludzie, dobra, twoje porady są bez sensu, nie? Moim zdaniem totalnie tylko gambling na rynku, nie?
Ale słuchaj, ja tak zrobiłem.
No wiem, że tak zrobiłeś, no słyszę.
I potem idziesz na rynek, handlujesz sobie.
Aha, lognął mi chłopaczek. O, tu jest pa!
Handlujesz sobie na rynku.
Widziałeś to?
Superman!
Ty, no on przeleciał normalnie strefę bez tego. Nie no, czy tylko ja to widziałem, że on lata?
No. I teraz montażysta powinien zrobić takie slow motion i tak, wiesz, taki zooming na niego.
Nie no, ale stary, to było normalnie buzię widzę, nie? Ej, no co ten chłop zrobił?
O!
Ten chłop normalnie se czeku przeleciał tak o, nie? Ej, nie no.
No.
Czy my właśnie, stary, odkryliśmy jakiegoś cheatera na nagraniu?
Ej, czekaj, czekaj, ja pomysł co zrobię, ja też to mogę zrobić, poczekaj.
Nie no, ty też tak umiesz robić? Jak możesz latać w strefie bez elytr, jak ta strefa jest od tego, żeby tu nie latać?
Czekaj, chyba. Dobra, lecę tam.
Nie, niemożliwe. Stary, ja gonię tego ziomeczka.
Dobra, patrz teraz na to, patrz teraz na to, nie?
Czekaj, gonię tego ziomka, nie? On mi chyba ucieknie.
Jestem! Latam!
Czekaj, gonię tego gościa, zaraz zobaczę.
Gdzie ty jesteś?
Gonię chłopa. No i git, zabiłem.
O, to ja się tu popisuję.
Gdzie ty jesteś, stary?
O.
No nie wiem, gdzie jesteś.
Musimy chwilę poczekać z nagrywania chyba tego odcinka.
Dlaczego?
Pozostałem bana.
Dostałeś bana na filmie? Czy właśnie top 1 gracz dostał bana? Nie, dobra, co ty? Za to latanie.
GG.
Za to latanie.
Tak, za latanie.
Nie no, stary, coś ty zrobił, nie? Jeszcze dostałeś bana. Ja pierdzielę, nie?
A chciałem być takim Supermanem.
No to nieźle, ty... Nie no, Duzio, ty jesteś stary agent taki. Jak można, stary, dostać bana i to jeszcze za taką głupotę, gdzie... Nie, dobra. Nie mam pytań, stary, jesteś specjalny, nie?
<laughs>
Pod tym kątem. Na pewno, nie mogę. To jest najgłupszy ban na świecie, nie?
Ale słuchaj.
Zabugowanie strefy bez elytr.
Jak najbogatszy gracz na serwerze został bana w ciągu 5 minut od rozpoczęcia odcinka.
Lo-o-ol. Nie no, ale nie spodziewałem się, że dostaniesz bana, stary, nie?
Ja też w sumie. Też sobie tak trochę się zdziwiłem, jak to zobaczyłem.
No, ja też, stary, dostałeś bana, nie?
No, ale co, no trudno się mówi.
Ej, oni są w...
<laughs> Szkoda, że się uda się zakupować. On sobie kupi. Szybciutko. Ej! Szefie.
Czekaj, bo się klepiemy, mamy czeku teamfight na tym! Teamfight na strefie bezelek.
A z kim?
Main clan.
Co to jest?
Nie wiem. Łup, totem! Totem!
Uuu, brameczka!
Nie, totem! No nie, nie trafiłem! A, nie trafiłem! No nie, na sam koniec, nie mogę, nie. Nie trafiłem, na sam koniec.
Słuchaj tego, jakiego dzisiaj odkrycia dokonałem, nie? Znalazłem typa, który nie grał od eventu Dnia Dziecka i biega serwer z Lizakiem.
Aha. Nie gadaj.
Tylko że wyszedł z serwera, chciał go sobie zabić.
A, no to nieźle, ale stary, ty naprawdę dostałeś bana? Czy ty sobie żartujesz?
Nie, serio dostałem.
No widzę, jesteś nieaktywny. Nie, no niesamowite, stary.
I jeszcze 7 minut.
Niesamowite. Odcinek z najbogatszym graczem miał być, a jest jak najbogatszy gracz dostał bana na serwerze, człowieku, w niecałe 10 minut.
Haha.
Nie no, mocne. Najszybszy ban na anarchii. Nie róbcie tak, widzowie, jak Dudzio, bo Dudzio po prostu, nie wiem co on miał w głowie to robiąc, pamiętajcie, nie powtarzajcie jego tutaj akcji.
No. Bo to złe.
To nie jest profesjonalista <laughs> w tym, co robi, nie w takich akcjach, także no.
Słuchaj, w ogóle naszą takie rozkminanie, żeby się nie przerzucić na live streama.
Kurna, no jedno HP mu zostało, nie mogę, nie? Znowu, kolejny raz. Nie, no C-potwór ofensywny, nie? Ofensywny gracz, człowieku, strefa bez jest okupowana, tak o, normalnie.
No i dokładnie, w końcu weź poszedł na tą strefę bez a nie stoisz na tym spawnie.
Ale nie, dalej lizaka nie wyjmę. Lizaka dalej nie wyjmę, stary.
Ale dobra, ale weź mi sobie powiedz jedno.
No.
Latasz z tatę ułaskawienia, tak?
Latam.
To czemu nie masz lizaka?
Bo, stary, no jakby dla mnie lizak to jest, wiesz, osiągnięcie. To jest, stary, rozumiesz, achievement.
No tak, no ale jak masz tatę ułaskawienia, to z niej nie zginiesz, nie da się. Jest parę wyjątków, których znam, ale to są wyjątki, dobra?
Aha, nie no, ja stary, zdadałem sobie ułaskawienia od wysokości. Czy ty mi coś jeszcze sugerujesz? Proszę przestań.
A oni nie umieli go nawet założyć, więc wiesz. <laughs> Ręce im odmówili posłuszeństwa. U ciebie jest dobrze w miarę, nie?
Aha, jest w miarę dobrze, co masz na myśli? Czy ty mnie właśnie obrażasz w tym momencie?
Tak. Nie, że mój kolega zginął z trzema wędkami, z dwoma lizakami w eku.
Okej, okej. No rozumiem, rozumiem.
<laughs> Słuchaj, tu jest świetny, nie? Pod tym względem.
No widzisz. No i dobra, ty item jest jakiegoś chłopa. On go zabił i kurde, ja czekałem, aż ten chłop tutaj ten, przyjdą. Nie, ej, co to jest? Fat Salami, siema Fat Salami. Co jest? Ale koks, nie no, Fat Salami człowieku przyszedł tutaj, jak on wygląda, stary, on wygląda jak, trochę jak ty, no bez kitu, tylko on nie ma jeszcze całego seta, ale Fat Salami ma giga OP itemy.
Słuchaj, ale on 3 razy dostał bombę w Rucel i 3 razy dostał backupa, gdzie ja za to nie dostałem backupa.
Dobra, ty też dostawałeś czeku itemy masz, wiesz, ogarnięte, a wiesz co chodzi, to nie jest takie hop siup, tralalala.
No tak. Dobra, ale poza tym on tu gra, o.
Ale kurde, szanuję, że są gracze, którzy naprawdę mają tu tak dobre itemy, nie?
No. A wiesz co ja mam dobrego?
Co masz dobrego?
Bana.
Ej, tu jest jakiś ziomek przyszedł, Night coś tam, Night Furia. A nie, on jest z nami?
Uuu.
Nie, to nie jest z nami Night Furia. A, on jest coś z tamtym kaczkiem, czy nie? Ej, kurde, ja już nie wiem, co się dzieje, widzowie, trzy klany i wszyscy chcą chyba jakiegoś soja. Nie wiem, o co chodzi tutaj.
Oni chcą cię zabić po prostu.
Nie, oni się dogadują, stary, ale nie wiem, czy na mnie, czy na kogoś innego. A, tu jest jakiś ziomek z kuszą, no way. Co jest? Chłop miał kuszę normalnie, tu jest czeku koleś cały smoczycy. Nie no, ale ja mam set osła, a smoczycę, osioł w szeregu. A dobra, nie będę wam mówił, ale kurna! Czyli, że ja powinienem go normalnie tutaj dominować, tak czy nie?
Zabić. No tak.
<laughs> Nie no, co ja gadam, nie?
A co, nie wychodzi?
Nie no, stary, co nie wychodzi? Jakby tutaj póki co nie wiem, co się dzieje, bo chłopaki tak na zasadzie raz się walną, raz nie, to jakiś ziemniak, KGHG, PAGE. Ja nie rozumiem, stary, oni wszyscy tu mają soja jakiegoś? Klany podleciały i wiesz, o co chodzi i nie wiesz, czy oni mają soj, czy co jest grane, czy na ciebie się sfokusują? Nie mam pojęcia. Porąbane, porąbane. Ale nie no, ale myślisz, że dostaniesz unban?
Ja tylko sprzątam. No za 5 minut.
Myślisz, że... A, bo ty masz dostać takiego jakby kika po prostu z serwera.
Takiego bana na 5 minut, to znaczy na 10, sorry.
A, i to jest, i co, miałeś powód jaki? Od konsoli czy co?
To od konsoli.
A, czyli od konsoli, zabugowanie po prostu się w strefie bezelek.
No, słuchaj, w skrócie tak. Wygrałem z każdym graczem na serwerze, a przegrałem z konsolą.
A, okej. No ciekawe, ciekawe podejście. Nie no, powiem tak, widzowie, no jak sami widzicie, trzeba uważać. No tutaj Dudzio próbował przykozaczyć na strefie bezelek i wyszło tak, że finalnie na strefę bezelek zostałem sam, nie? Sami widzieliście, jak to wyglądało, nie będę was ściemniał, było widać, było widać.
Tam.
Także co?
Miałeś duszka.
Słuchajcie, jak macie jakieś pomysły na odcinki z boksa, tutaj co jeszcze można pokazać, co można zrobić, najciekawsze będziemy pokazywać na początku filmu, normalnie będzie komentarz pokazany twój, także jak dotrwałeś do tego momentu, napisz komentarz z pomysłem na odcinek z boksa, co byś chciał zobaczyć w moim wykonaniu. Ja już nie przedłużam, dziękuję i był dzisiaj ze mną Dudzio.
Pa, pa.